Czy robić rachunek sumienia?
Pogadajmy o tym.
Szczęść Boże, święty monitorze. Ksiądz Wojtek Iwanecki.
I ksiądz Piotr Piekło. Rachunek sumienia. Rachunek mam. Ale czy mam sumienie?
Przynajmniej ty masz przynajmniej rachunek, wiesz to.
<laughs> Ja mam przynajmniej rachunek.
<laughs>
Czy ty przyniosłeś sumienie?
E, nie.
Nie przyniosłeś.
Nie mam sumienia.
No to jak będziemy tutaj robić o rachunku sumienia ten odcinek? Słuchajcie, ten rachunek jest ważny dla mnie, bo to jest rachunek za... Zgadnij, za co to jest.
No dobra, wiem, za co to jest rachunek. Pokazywałeś mi go już wcześniej. <laughs>
Nieprawda.
E, teraz zdradzę wam sekret. Ksiądz Wojtek y, potrzebował wyprać sutannę po ostatnim odcinku Świętego Monitora.
Nie, <laughs> to nie, to nieprawda, że po ostatnim.
No jak to nie? <laughs> To, no to
No, oddałem sutannę do czyszczenia po prostu. Po prostu.
po prostu. Aha. Akurat tak wyszło, że tak.
Tak. I tak jak sutannę, tak nasze serduszko też trzeba czyścić. I w tym pomaga nam y, oczywiście sakrament pokuty i pojednania, ale dzisiaj chcę mówić o rachunku sumienia, który jest bardzo związany z, y, ze spowiedzią. Natomiast nie powinien być robiony, czy też chcemy zachęcać, żeby nie robić rachunku sumienia tylko przed spowiedzią, bo można właśnie traktować rachunek sumienia jako takie, nie, że paragon, tak, wiecie, zapiszemy sobie wszystkie swoje grzechy, dajemy, nie, panu w okienku, <laughs> za kratkami i sprawa załatwiona, tak, z Panem Bogiem, nie?
Jak pranie, jak pranie sutanny. Ten pan puka.
Natomiast rachunek sumienia jest czymś większym, czymś lepszym. Może być też taką praktyką duchową, która wprowadzi wasze życie na wyższy poziom, tak, <laughs> duchowości. Chcemy zachęcić, żeby robić rachunek sumienia codziennie. Robisz codziennie rachunek sumienia?
Robię codziennie rachunek sumienia.
Od kiedy?
Od momentu, w którym pojechałem na rekolekcję trzeciego stopnia ruchu Światło Życie i na tych rekolekcjach, niespecjalnie na ten odcinek, w tym momencie, w którym pojechałem na rekolekcję, tam poznałem w ogóle praktykę codziennego rachunku sumienia.
Czyli niespecjalnie na ten odcinek.
Nigdy wcześniej nie słyszałem, że można robić rachunek sumienia codziennie.
Hmm.
Uczono mnie tego, jak to robić przed spowiedzią świętą, a tutaj dowiedziałem się od sympatycznego ojca jezuity, że rachunek sumienia można robić codziennie, a wręcz, żeby wejść duchowo na wyższy poziom, to jest coś, co, co jest no, może nawet wręcz konieczne.
Tak. No, na pewno pomaga w takim świadomym przeżywaniu codzienności. Nie? Ja tak y, patrzę na tę praktykę, że no, tak dużo się dzieje w ciągu dnia, wiecie, takie zabieganie, że czasami po prostu nawet nie wiem, nie, co się wydarzyło, co było ważne, co było nieważne, czy zrobiłem coś dobrego, złego, że komuś coś tam powiedziałem. Jednak jak się zatrzymamy wieczorem, robimy rachunek sumienia, no to patrzymy z takiej perspektywy, nie, całego dnia i Pana Boga też do tego zapraszamy, bo to nie tylko, że sam sobie robię jakieś tam rozliczenie, tylko to razem z Bogiem robię, no i mam większą świadomość, nie, siebie, swojego życia duchowego, emocjonalnego i tak dalej, swoich wyborów też.
To ja już nawet robiąc rachunek sumienia codzienny mam tak, że często nie pamiętam, co się wydarzyło rano, co się działo rano, nie?
Co się działo rano?
Że to i potem mam problem, jak robię rachunek sumienia przed spowiedzią yy, po miesiącu, yy, że to już w ogóle sobie nie potrafię przypomnieć.
Co się wydarzyło?
Co, to, co tam się działo? Kiedy w ogóle była ostatnia spowiedź? To?
Tak, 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 tak.
<laughs> I być, tak.
Jaka była pokuta, no.
No. A jak ktoś robi raz w roku rachunek sumienia, to, to
No to ja się nie dziwię, że nie ma grzechu za dużo, bo co sobie, co sobie tu przypomnieć, nie?
no właśnie, no bo co sobie, co, co sobie przypomnieć?
Dlatego zachęcamy Was do codziennego rachunku sumienia i żeby to zrobić, wykorzystamy metodę świętego Ignacego, starą bardzo, która składa się z pięciu punktów. Pięć punktów, pięć kroków, jak ten rachunek sumienia przeprowadzić. Siadacie sobie i po kolei. Pierwsze,
Pierwsza rzecz to spontanicznie podziękować za to, co wydarzyło się dobrego w ciągu dnia. To jest, od tego Ignacy mówił, żeby zaczynać rachunek sumienia. Siadam z taką świadomością, że, że to jest modlitwa, że gdzieś jest Pan Bóg, ale, ale spontanicznie staram się sobie przypomnieć, co się wydarzyło dobrego.
i to jest łatwe i trudne, nie? Bo wiecie, to co złe to widzimy często, a to co dobre widzicie w sobie, w innych, nie? To, to jest wymagające, żeby, żeby też dostrzec właśnie to dobro i odnieść je do Boga.
Czyli podziękować Mu za to.
Tak, czyli nie przypisuję tylko sobie, ale w pokorze uznaję, że Pan Bóg też mi pozwolił to dobro wy, u, wykonać, uczynić, tak? Czyli, czyli to też uczy nas pokory po prostu, nie? Ten, ten, ten punkt pierwszy. Jak już podziękowaliśmy, punkt drugi.
To punkt drugi. Prosimy Ducha Świętego o to, by pozwolił nam zobaczyć to, co wydarzyło się w ciągu dnia, żeby to On nam zwrócił uwagę na to, co było istotne. Bo nie chodzi o to, żeby przypominać sobie wszystko, żeby iść minuta po minucie cały dzień i zastanawiać się, czy każda moja decyzja, którą mniej lub bardziej świadomie podjąłem, była dobra czy zła.
Tak.
Chodzi o to, żeby to Duch Święty nam pokazał, co było dobre, a co było złe w ciągu, w ciągu dnia.
Można się pomodlić spontanicznie do Ducha Świętego, można posłużyć się jakąś modlitwą, jakąś może macie swoją ulubioną, tak żeby właśnie zaprosić no, światło Bożego Ducha do swojego sumienia, żeby on rozświetlił. Ja lubię ten obraz, nie? Że on rozświetla i, i wiesz, i, i widzisz po prostu co, to, co trzeba było, nie wiem, zmienić albo co, co trzeba wprowadzić na przyszłość, żeby, żeby było lepiej, nie?
Mhm.
Bardzo ważne, jeżeli to robimy, jeżeli to ma być modlitwa, no to razem z Bogiem no, przeżywamy.
No i tak dochodzimy do punktu trzeciego. Jak już mamy tą asystencję Ducha Świętego, to zapalone światło, to wtedy, <laughs> to wtedy dochodzimy do rachunku i wtedy, wtedy staramy się po kolei od y, ostatniego rachunku sumienia, czyli no od rana, od momentu, w którym obudziliśmy się, przypomnieć sobie te rzeczy, które były istotne y, i nazwać je, zastanowić się, czy były dobre, czy były złe.
Tak. Do, do, do rachunku dochodzi. Po kolei.
Tak, czyli krok trzeci to jest taki właśnie rachunek w sensie ścisłym. Rozliczam się sam ze sobą, co było dobre, co było złe i przechodzę godzina po godzinie, czy też pora dnia, następna pora dnia, tak, co tam się działo, Insta Stories można sobie <laughs> przewinąć,
Terminarz można sobie otworzyć. Mi się zdarza często, że otwieram terminarz i zastanawiam się, co ja robiłem dzisiaj.
kalendarz. Tak, co dzisiaj było na śniadanie?
<laughs> Tak, akurat to nie jest zbyt istotne.
Nie, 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 to nie jest tak istotne.
Choć myślę, że przy śniadaniu też może się dużo dobra i zła wydarzyć.
No to na Instagramie jest, bo <laughs> fit <laughs> i tak dalej.
<laughs> Tak.
No właśnie, także to jest ten trzeci punkt, który, który jest ważny, ale nie, nie powinno być tak, że dominuje, to znaczy święty Ignacy mówił, że w miarę porówno, tak, mamy traktować te, te, te pozostałe punkty.
To jest ważne, żeby w momencie, który, żeby sobie przewidzieć, jak długo będziemy robić rachunek sumienia, dać sobie jakiś konkretny czas i potem podzielić sobie ten czas na pięć równych części i starać się każdą z tych części robić porówno. I jak już jesteśmy przy tym, myślę, że możemy tak powiedzieć, że...
Tak.
że aha, czwarte, dobra, no to lecimy, czwarte. Cztery.
Nie wiem, co, nie wiem, co chciałeś powiedzieć, ale ja myślałem, że już punkt, punkt czwarty.
A, powiem na końcu. Zapamiętam.
E, punkt czwarty, no to jak już żeśmy się rozliczyli ze sobą, to teraz czas na powiedzenie Panu Bogu przepraszam. Może też jakimś bliźnim powinniśmy powiedzieć przepraszam, no ale to jest akurat modlitwa, kiedy może nikogo pod ręką nie mamy. Chyba że mąż, żona, nie, wieczorem przed snem można powiedzieć sobie przepraszam, a nawet należałoby, <laughs> myślę. E, czyli w tym punkcie mamy e, po prostu oddać to zło, które dostrzegliśmy, którego jesteśmy świadomi, no, w Panu Bogu, powierzyć miłosiernemu Bogu swoje grzechy.
<laughs> Uświadomić sobie, że właśnie no, to za te grzechy Pan Jezus umarł, że już jesteśmy zbawieni, już jesteśmy odkupieni, że stajemy przed Bogiem, które, którego tak cieszy, że przychodzimy do Niego, że, że On nie ma problemu z wybaczeniem nam naszych grzechów, chociaż no, czasami będziemy jeszcze potrzebować konkretnej spowiedzi. To może być postanowienie poprawy, ale o tym za chwilkę. Stajemy przed Panem Bogiem i już w tym momencie, w którym, w którym przypomnieliśmy sobie, co nam się nie udało, mówimy Mu po prostu przepraszam.
I to jest też o tyle istotne, żeby rachunek sumienia nie był dołowaniem sumienia, że teraz po prostu nie boję się zrobić rachunek sumienia przed spaniem, bo nie zasnę, bo tyle zła <laughs> nagle dostrzegłem w sobie, nie? Tylko żeby tutaj, tak jak powiedziałeś, oddać to Panu Bogu, który jest miłością samą, który nas kocha, który nas przyjmuje takim, jakim jesteśmy i ten punkt, myślę, też właśnie o tyle jest ważny, że, że to zło nie jest tylko po to, żeby siebie samego gdzieś tam, nie, rozliczyć i teraz o, zobacz, jak mi nie wyszło, nie, i, i tak dalej, tylko że oddaję to Panu Bogu, czyli nie jestem z, z tym wszystkim sam. Nie?
Bo to tak też jest, rodzi się takie pytanie, no to jak? Dobrze, no to rozumiem, że jak teraz zrobić, żeby było porówno, nie? No, że tutaj no, przypominanie sobie całego dnia z jednej strony, a z drugiej strony no, powiedzenie Panu Bogu przepraszam, bo tak żeśmy powiedzieli, nie? E...
Zachęcam do tego, żeby spróbować sobie wyobrazić tą scenę, żeby wyobrazić sobie Pana Boga, wyobrazić sobie jakąś właśnie scenę biblijną, może Pana Jezusa.
Hmm.
Spróbować sobie wyobrazić, jak ja mówię przepraszam, nie? Że kiedy mam świadomość tego, że ktoś mnie kocha i, i go skrzywdziłem, to istotne jest to, jak ja to zrobię, nie? Że można zdawkowo powiedzieć, dobra, przepraszam Panie Boże, nie? A można
Albo też na przykład na, popatrzę na krzyż. Nie, ja, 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 ja akurat tak <laughs> mam, że, że mam gdzieś tam na środku krzyż, na tego miejsca, jak tam się modlę i, i to jest ten moment, nie? Kiedy patrzę, no to za moje grzechy, za to, co teraz przed chwilą <laughs> uświadomiłem sobie, rozeznałem i mówię teraz przepraszam, nie? To się wydarzyło, więc no jest to takie mocne dla mnie, nie? Chrystus umiera. No, ale z miłości do mnie i wiem, że zmartwychwstanie, także mam nadzieję. Mam nadzieję. Jak mam nadzieję, to mogę coś sobie zmienić.
i mogę coś postanowić.
Postanowić. I to jest punkt piąty. Czyli postanowienie, słuchajcie, poprawy to dosyć naturalne chyba, że po rachunku sumienia no przychodzi taki moment, nie? Jakiejś takiej decyzji.
Ważne, żeby ona była, że tutaj i, i jeżeli szczerze przepraszam, to, to pragnę zadośćuczynić, więc pragnę coś zmienić w sobie i tutaj postanawiam sobie, skoro robię codziennie rachunek sumienia i do tego zachęcamy, no to postanawiam, co zrobię następnego dnia, jak wykorzystam ten dzień, żeby e, zrobić coś dobrego, żeby czegoś, jakiegoś konkretnego zła nie popełnić, żeby powalczyć e, o to, żeby, żeby było lepiej.
To nie musi być coś wielkiego, ale taka drobnostka, która właśnie moje życie duchowe posunie naprzód. Nie? To, to myślę jest istotne, że, że, że codzienny rachunek sumienia jest właśnie po to, żeby małymi krokami tak podnosić swoje życie no do Boga po prostu, nie? Że, żeby nie czekać na jakąś wielką okazję, to często tak jest, nie? Że teraz będę się odchudzać od nowego roku, albo na ten wielki post coś tam, nie? Albo wiesz, do spowiedzi pójdę, jak już tam...
Jest jeszcze inne postanowienie. To jutro na pewno nie zgrzeszę. Nie?
<laughs> O, no to jest...
<laughs> I można sobie tak postanowić. Będę albo można postanowić sobie, jutro na pewno nie zgrzeszę, albo będę lepszym człowiekiem.
Można. Tak, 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 no.
I pytanie, w czym?
To jest bardzo konkretne.
<laughs> No.
<laughs>
Codzienny rachunek sumienia zachęca do tego, żebyśmy właśnie postanowili sobie, co zrobię jutro, jaką jedną rzecz. I tutaj już możemy powiedzieć o tym, jak długo robić rachunek sumienia, bo jest też taka zasada, którą ja praktykuję, <laughs> żeby to postanowienie poprawy było, trwało mniej więcej tyle samo, co sam rachunek sumienia, żeby to nie była jakaś wielka rzecz. Kiedyś musiałem się przed tym pilnować właśnie, żeby gdzieś tam nie latać yy, po jakichś wyżynach, nie? I sobie nie, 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 nie obiecywać, że teraz ja to już w ogóle się zmienię i już nie będę grzeszył i będę świętym człowiekiem. Tylko sobie postanowiłem, że skoro rachunek sumienia robię, no właśnie, na początku zacząłem od pięciu minut.
Pięć minut. Mhm.
Po minucie na każdy, na każdy punkt. Yy, Wiem, że ideałem jest piętnaście dla mnie, moim osobistym, bo...
Czyli macie robić rachunek sumienia tyle, ile trwają nasze filmy.
<laughs> Tak.
Ten być może będzie krótszy, choć nie wiadomo.
Ten będzie... Y, Nie, jesteśmy przy końcu, jesteśmy przy końcu, już żeśmy powiedzieli o tym, <laughs> o większości rzeczy.
Staramy się. Staramy się. Tak, tak. <laughs> W większości rzeczy.
Okej, więc, więc pytanie o to, ile rachunek sumienia, jeżeli nie praktykowaliście nigdy, pięć minut. Jeżeli praktykowaliście kiedyś i, i ta praktyka no, już gdzieś tam umarła, to też wróćmy do, do pięciu minut. Ważne, żeby robić go regularnie i żeby właśnie też to postanowienie właśnie było takim postanowieniem, że pięć minut, coś robię, jedną dobrą rzecz, gdzieś komuś coś mówię, do kogoś zadzwonię, jakiś telefon. No. Albo sobie postanowić można, że rachunek sumienia kolejnego dnia będzie o, o minutę dłuższy, <laughs> no, na przykład.
Dłuższy. O minutę. To już coś. Dobrze, więc jeżeli chcecie zmieniać swoje życie duchowe, to zachęcamy Was bardzo serdecznie, żeby rachunek sumienia był częścią waszej codziennej modlitwy. Codziennej, a nie tylko tej właśnie modlitwy, nie wiem, przed spowiedzią czy z jakiejś wielkiej, wyjątkowej okazji. Żeby zakończyć modlitwą, no to pomódlmy się do świętego, którego już właściwie wspomnieliśmy, który jest także patronem tego odcinka.
A patronem dzisiejszego odcinka jest twórca rachunku sumienia w tej formie, którą żeśmy przedstawili, czyli święty Ignacy z Loyoli, szesnastowieczny żołnierz hiszpański, oficer, człowiek, który żył pełnią życia świeckiego, ale w momencie, kiedy został ranny na polu walki, postanowił, że się nawróci. Znaczy może nie tyle postanowił, co zaczął czytać Pismo Święte i Żywoty Świętych i coś go tak uderzyło, że zmienił całe swoje życie, ale została właśnie mu taka żołnierska, ta konkretność taka, nie?
Konkret.
Ten konkret. Założył Towarzystwo Jezusowe, zebrało się koło niego wielu towarzyszy, którzy chcieli, <laughs> towarzystwo, ekipa, ale co oni chcieli?
Towarzystwo. Ekipa.
Oni chcieli w konkretny sposób przemieniać swoje życie duchowe. I pozdrawiamy jezuitów, bo właśnie ich święty Ignacy z Loyoli założył. A żeby z tym rachunkiem sumienia jakoś nam szło, żebyśmy przede wszystkim starali się wracać do tej praktyki, pomódlmy się. Święty Ignacy z Loyoli.
Módl się za nami.
I życzymy Wam, żeby Wasze monitory było święte.
I całe wasze życie. Amen.
Amen.